Ja się najlepiej czuję w tym mieście. Ja się tu urodziłem w rodzinie robotniczej, w najbardziej zagęszczonym podwórku, przechodniaku, wśród tych ruder starych, prawda, jakie w tym okresie były. Już w tej chwili są piękne bloki. Sprawa kroniki wynikała z potrzeb środowiska robotniczego. Po prostu chodziło o zatrzymanie w czasie, jakbym to powiedział, tego trudu robotnika tutaj w Żyrardowie. I później te kroniki oglądane mobilizowały do dalszej roboty. Ludzie chcą być oglądani.
Należące do Zrzeszenia Polski Len Żyrardowskie Zakłady Lniarskie imienia Rewolucji 1905 roku to zarazem historia i współczesność. Snowalnia, stara część zakładu będącego pionierem kluczowego w regionie przemysłu lekkiego, zbudowana w latach 70., nowoczesna hala krosien żakardowych to żyrardowskich zakładów lniarskich historia najnowsza.